Cześć, witajcie, siemka. Dzisiaj w takim krótkim materiale wideo pokażę, nagrywam to 5 grudnia, a premiera będzie 6 grudnia, czyli będzie to Dzień Mikołaja. No więc trzeba by coś mikołajowego zrobić, nie? Dobrze, świątecznego już powoli, nie? Także dobrze. Znalazłem na forum Dobre Programy, pewien twórca takiego programu stworzył taki program, który nazywał się WinSprite. Tylko przejdźmy do tematu, do tego i udostępnił go na tym forum, nie? Spytałem się autora, czy mogę zrobić na jego temat materiał wideo i się zgodził. Więc proszę bardzo, tylko prosił o linka oczywiście do strony pobierania oryginalnej. To oczywiście jest oczywiście zrozumiałe. No dobra, tu mamy linka WinSprite 1.0, więc klikamy na niego. Linka do link właśnie do tej strony QT Apps. QT Apps. Dostaniecie w opisie filmu. Tu macie link, tu macie wideo, jak to wygląda. I na dole jest opcja pobierania programu. Macie linki do pobierania kompilacji. Tu jak widać jest napisane pre-compilated Standstone Windows 10 version. Ale na Windows 11 też to standalone, przepraszam. Standalone Windows 10 version. Na Windows 11 też to działa, bo sprawdziłem. I jeszcze mamy Product Source Code, czyli mamy też repozytorium na GitHubie do pobrania kod tego programu. Ale nas będzie interesowała kompilacja, czyli po prostu sam program, a nie jego kod, więc klikamy tutaj download i zostaniemy przekierowani do dysku Google. I teraz klikamy na strzałkę na dół, żeby pobrać WinRara z tym programem. Ten program nie posiada instalatora, jest to wersja portable, więc nie wymaga to instalacji. Trzeba chwilę poczekać, bo potem dysk Google musi ten plik przygotować do pobrania. Sam program waży około 20 MB, więc niezbyt dużo.
Gdyż Google nie może przeskanować tego pliku. No, jak się takie coś wam pojawi, to klikacie pobierz mimo to, bo tu chodzi właśnie o skanowanie. Ale ten program nie zawiera malware'u. Klikacie ściągnij. Teraz, bo ja używam menedżera pobierania z własnego, a wy to będziecie, jeżeli Chroma używacie, to będziecie mieli do góry pobieranie, nie? Ja pobieram przy użyciu Internet Download Managera. Pobieramy sobie program, archiwum. Proszę bardzo, pobrałem, więc przeglądarkę możemy zamknąć. Klikam otwórz folder, żeby przejść do folderu z programem. Możemy to archiwum sobie rozpakować. Ja używam WinRARa, więc klikam Extract Files, żeby ten program rozpakować. Klikamy te archiwum sobie skasujemy, bo jest już niepotrzebne i dostaliśmy folder WinSprite 1.0 Win 64 Portable. Jeżeli chodzi o wersję 32-bitową, to szczerze wam nie powiem. Musiałbym się autora spytać, czy na 32-bitowej wersji systemu też to działa. Bo ja mam Windowsa 64-bitowego. I to jak w nazwie folderu jest też Win64. Czyli no nie wiem, no, jak się dowiem, to wam wpiszę w komentarzu. I dostaliśmy pliki programu, nie? I co teraz? No jak widzicie, tu mamy WinSprite exe, więc uruchamiamy ten plik. I jak widzicie, tu mamy wszystkie biblioteki i wszystkie pliki programu, nie? Żeby go uruchomić, to wybierasz plik WinSprite exe. I za chwilę, jakby się pojawiło właśnie, jeżeli program antywirusowy blokowałby wam ten plik, ja nie wiem dlaczego, możliwe, że biblioteki, które są wykorzystywane do tego, to spokojnie, ten program nie jest niebezpieczny. Możecie kliknąć dodaj wyjątek, o, i dostaniecie Jingle Bells, Jingle Bells, Jingle all the way. <laughs> Macie Mikołaja na pulpicie. No i do święta, nie? Proszę bardzo. I teraz sobie możecie to okno zamknąć. Możemy sobie teraz, nie wiem, na przykład odpalić, nie wiem, przeglądarkę internetową. Proszę bardzo, możemy sobie wejść na przykład na dobre programy. <laughs> Sobie tu zadaje nam właśnie ten Mikołaj po pulpicie, nie? A jak najedziemy na niego kursorem, to się zatrzymuje. Z tego, co zauważyłem. Chociaż może nie. No i co jeszcze jakieś opcje ten program posiada?
Pojawiła się ikonka w trayu tego programu WinSprite i to możecie sobie kliknąć lewym klawiszem myszki, to się nic nie dzieje, a jeżeli klikniecie prawym klawiszem myszki, to macie opcje takie. Size, to możecie sobie wybrać huge, czyli olbrzymi rozmiar, big, medium, czyli średni, small, czyli mały oraz tiny, czyli malutki, nie? Ja wybiorę sobie medium. I jeszcze mamy help, czyli mamy tak about, czyli możemy sobie przejść, otworzyło nam się okienko z informacjami na temat wersji. Tu mamy jeszcze this price of software is distributed under the terms GNU. To będą jakieś informacje na temat bibliotek i copyright, nie? By LK, bo LK to jest właśnie twórca, prawdopodobnie twórca, taki nickname ma, nie? Zresztą zaraz zobaczymy. No i jeszcze druga opcja pod zakładką Help, Help Qt, czyli po prostu to jest właśnie Qt. To są informacje na temat bibliotek Qt, Qt. A tu mamy to pierwsze okno, co było, to są informacje na temat samego programu. No i możemy jeszcze sobie tego Mikołaja wyłączyć, klikając prawym klawiszem myszki i wybierając opcję Exit. To nam się ten Mikołaj wyłączy. Przydałby się jeszcze jakiś dźwięk. Nie wiem, jakieś dzwoneczki albo jingle bells, jakieś, nie, no, jakieś, nie wiem, wersja 1.1 albo 2.0, to by mogła być jeszcze jakieś, nie wiem, właśnie dźwięki świąteczne i tego typu sprawy. No. Jeżeli pewnie teraz się zapytacie, czy ten program się włącza w autostarcie. Nie, ale możemy to zrobić. Żeby to zrobić, to klikamy wchodzimy do ustawień systemu. Windows 10 i 11 wygląda to bardzo podobnie. Szukamy opcji teraz system. Teraz tu gdzieś będzie autostart. A jeżeli nie możecie tego znaleźć, to klikacie w wyszukiwarkę i wyszukujecie aplikacja autostartu. I te w Windows 11 znajduje się to kolejno w zakładkach aplikacje i aplikacja autostartu.
O, zakładka autostart. O, i to możecie sobie dodać teraz program do autostartu. Przynajmniej ja taką opcję w dziesiątce widziałem, że w Windows 11 się nie bawiłem tą zakładką jeszcze. Zobaczymy zresztą zaraz, czy można dodać jakiś program. Sortowanie mamy. Aplikację można skonfigurować przy logowaniu. W większości przypadków aplikacje będą uruchamiane jako zminimalizowane lub będą tylko uruchamiane w tle. Zaraz wyszukamy coś jeszcze. Jeżeli nie ma takiej opcji, z tego co widzę, to jeszcze można dodać do autostartu w inny sposób. Kopiujemy plik. W zasadzie cały program powinieneś skopiować w takie miejsce, żebyś go sobie nie skasował. Ja sobie to z pobranych plików compressed przeniosę, czyli zrobię opcję wytnij, otworzę nową zakładkę, w 11 jest pasek kart w eksploratorze, nie? 22H2. Otwieramy dysk D, ja sobie na partycji D zapiszę i zakład w programie, folder programy. Klikamy wklej, OK, proszę bardzo. I teraz tak, otwieramy folder programu WinSprite. Szukamy programu uruchamiającego WinSprite'a, czyli winsprite.exe. Kopiujemy go i robimy kopię do folderu C, Users. Szukamy folderu Users albo użytkownicy, jeżeli jest po polsku. Tak, użytkownicy, nazwa użytkownika, folder autostart. Jeżeli takiego folderu nie ma, powinien być, bo przynajmniej w Windows 7 jeszcze był. Ale zobaczymy. Nie ma. No to przeszukamy, bo w 11 zaraz zobaczymy. Auto przeszukany dysk. Cyk.
Bo za czasów Windowsa XP była taka ścieżka C users, czy tam siódemki, C users, nazwa użytkownika i autostart. I tam można było wklejać pliki, skróty do programów i one się uruchamiały po zalogowaniu konkretnego użytkownika. A jeżeli wszyscy mieli to uruchamiać, to było coś takiego jak C autostart. C, dysk C, partycja z Windowsem, nie? Potem autostart i tam można było to wsadzać i wszyscy użytkownicy to mieli. Zaraz zobaczymy, czy jest takie coś. Dobrze, zatrzymam nagrywanie, zorientuję się, jak to w Windows 11 wygląda i do Was wracam za chwilkę. Już wiem, moi mili. Trzeba po prostu użyć odpowiedniej komendy shell startup. Więc tak, kopiujemy plik programu, który chcemy uruchamiać w autostarcie. Szukamy teraz programu, bo ja tutaj mam tego WinSprite'a. Programy WinSprite. I tu mamy plik WinSprite exe. Teraz kopiujemy, robimy kopię i teraz tak, zamykamy katalog, albo możemy to zminimalizować, to nie ma znaczenia. Naciskamy teraz na klawisze Windows i R, jak rower. Otwiera nam się takie okienko i tu wpiszemy shell c h e l l dwukropek s t a r t u p. O ile dobrze pisałem, to powinien otworzyć nam się folder z autostartu. Klikamy OK tutaj, bądź naciskamy Enter. To również nie ma znaczenia. O, dostaliśmy się do folderu autostartu. I to jest tak. C users, appdata, nie, C users, nazwa użytkownika, potem jest appdata, roaming, Microsoft, Windows, menu start, programy, autostart. Ale ścieżka skomplikowana, nie? Tu macie ją C, users, Dawid, to jest moja nazwa użytkownika, appdata, potem roaming, potem Microsoft, Windows Start Menu, Programs i Startup. Skopiuję wam ją i dam w opisie filmu tą ścieżkę. I tu wklejamy sobie, ale uwaga, nie robimy wklej, tylko wklej skrót.
O. Żeby to nie był plik exe, tylko skrót do tego pliku exe. Bo jak wkleimy plik exe, to nie będzie działał nam WinSprite, nie? No oczywiście i teraz jak uruchomię ponownie komputer, to automatycznie mi się uruchomi ten Mikołaj. Po zalogowaniu się użytkownika. I to wszyscy, nie wszyscy, jakby się ktoś pytał. To będzie trzeba zrobić dla każdego użytkownika, znowu. Tutaj wyświetlę to wam. C, users, potem nazwa użytkownika, AppData, Roaming, Microsoft, Windows, Start Menu, Programs i Startup. I tak to właśnie trzeba będzie dla każdego użytkownika zrobić. Nie? To informację znalazłem na stronie Microsoftu. Linka wam też mogę dać do niej w opisie. Nie? Bo tu zostało to wyjaśnione. Tylko dla każdego użytkownika trzeba to robić osobno. Na pewno są programy do tego przeznaczone. Słyszałem o jakimś autoranie, czy jakoś się to nazywało, czy albo CCleaner, o którym też DP teraz niedawno pisało, też chyba opcję ma autostartu. Ja robiłem film też o CCleanerze, nie? Zresztą zaraz zobaczymy. CCleaner, proszę bardzo. Zobaczymy, czy jest opcja. Na temat czyszczenia niestandardowego i tej optymalizacji wydajności, jak film robiłem, nie mówiłem, bo tych opcji nie było, ale one z tego co wiem działają w wersji Pro. Nie, więc dobrze, tego driver updater tego nie ruszajcie, bo tak się nie aktualizuje sterowników. Narzędzia i tu szukamy autostart, proszę bardzo. I to możecie sobie dodać. Autostart raz z Windowsem do każdego użytkownika i zaplanowane zadania i menu kontekstowe, to wszystko macie, nie? Możecie sobie tutaj dodawać programy też, czy tam wyłączać. Dobra, to tyle ode mnie. Piszcie, co o tym myślicie, przede wszystkim o tym Mikołaju, bo taki fajny bajer, nie? Takie coś, akurat na czasie. Także do zobaczenia. Cześć.